Witam wszystkich, mam na imię Maryna, jestem Ukrainką, ale już ponad 5 lat mieszkam w Polsce. Także jestem kierowcą zawodowym. Prawo jazdy robiłam tutaj w Polsce. I dzisiaj w tym nagraniu chciałam odpowiedzieć na bardzo częste pytanie, które zadają mi i moje rodaki, i ludzie z Polski, dlaczego stwierdziłam robić prawo jazdy w Polsce, a nie na Ukrainie. To jest moje pierwsze wideo w języku polskim i nawet nie wiem, czy będą kolejne, dlatego chcę z góry przeprosić za pomyłki w języku. Wiem, że komuś to może być nieprzyjemnie, ale niestety jeszcze nie znam języka polskiego w takim stopniu, aby było wszystko bez pomyłek. I tak, wracamy do tematu prawa jazdy w Polsce. Dlaczego postanowiłam go tu robić? Od razu powiem, że mam wszystkie kategorie robione w Polsce, zaczynając od kategorii B. I tak, przyczyna pierwsza, dlaczego robiłam prawo jazdy w Polsce, dlaczego zaczęłam to tutaj robić, od B kategorii zaczynając, byłam już w Polsce od jakiegoś czasu, bodajże rok, kiedy zaczęłam robić kategorię B i nie chciało mi się wracać na Ukrainę tylko dlatego, aby zająć się prawem jazdy, bo tutaj pracowałam, miałam już jakieś swoje interesy i postanowiłam właśnie też pójść tutaj do autoszkoły. Kategoria B poszła mi bardzo łatwo i zdałam i teorię, i praktykę za pierwszym razem, chociaż bardzo długo siedziałam nad teorią, nawet nieraz była taka potrzeba, aby otworzyć jakiś słownik, żeby przetłumaczyć coś takiego jak na przykład sprzęgło albo cokolwiek, to co nie używa się na co dzień w takim języku powszechnym, kiedy gadam z kolegami albo rozmawiam w pracy. I B kategoria poszła dobrze, zdałam za pierwszym razem i to była kolejna przyczyna, dlaczego stwierdziłam robić i zawodowe prawo jazdy też w Polsce, bo myślałam, że też tak łatwo mi to pójdzie, ale niestety nie było tak łatwo. Kolejną przyczyną było to, że chciałam naprawdę nauczyć się jeździć, mieć jakąś wiedzę, jakieś pojęcie o tych samochodach. Oczywiście, że te godziny jazdy praktycznej nie dają dla młodego kierowcy pewności siebie na tyle, aby już siadać, jechać i nie popełniać żadnych błędów, ale w porównaniu z Ukrainą dają naprawdę dużo więcej. Skąd wiem to? No bo mam oczy, mam uszy, mam znajomych, które robili albo robią prawo jazdy w Ukrainie. Znam, na jakich samochodach tam próbują uczyć, te autoszkoły, w których w ogóle próbują czegoś tam uczyć. I to samochody jeszcze z zeszłego wieku tak naprawdę mogą być lat 80., 90., I tutaj rozmawiajmy już o w ogóle innych samochodach niż są tutaj, na których jeżdżą kierowcy zawodowi w rzeczywistości. Przynajmniej tutaj w Unii Europejskiej. Do tego w tym momencie, kiedy chciałam zaczynać robić to prawo jazdy w Ukrainie, istniało coś takiego, że nie można było otwierać kategorii jedna za drugą, czyli C, masz dany egzamin, idziesz sobie tam, zapisujesz się na CE i zdajesz, tak? Nie było takiej możliwości, trzeba było odczekać co najmniej rok. I nie tylko po prostu dostać to prawo jazdy i ono u Ciebie jest, nie, trzeba było albo pierwszy taka możliwość, żeby był zarejestrowany na siebie samochód, mógł być samochód osobowy, ale w tym momencie ja już sprzedałam swojego starego Żygula i go już nie było, a kupować specjalnie samochód tylko dlatego, żeby później mieć udokumentowane to, co miałam go, no było tak naprawdę bez sensu, bo samochody w Ukrainie strasznie drogie i no był mi bez potrzeby, bo cały czas byłam w Polsce. Albo druga możliwość, że trzeba było pokazać, że przez cały rok pracowałeś jako kierowca i pracowałeś w Ukrainie, bo nawet tutaj nie pasowałoby doświadczenie z Polski. Czyli no, jakbym postanowiłam iść tą drogą, no to musiałabym wyjechać po prostu na rok z Polski i zajmować się albo zdobyciem tego doświadczenia, albo jeszcze coś. Można było zrobić jakoś tam, nie wiadomo jak, nie ukrywajmy, wiemy, że to jest taka opcja, ale chciałam zrobić wszystko rzetelnie i prawidłowo. Kolejną rzeczą, dlaczego tutaj jednak poszłam do tej autoszkoły, to jest traktowanie dziewczyn, kobiet jako kierowców ciężarówki. Też w Polsce są jakieś tam jeszcze, nie każdy kierowca dobrze potraktuje kobietę, kierowniczkę, ale w Ukrainie no to jest bardzo rzadko spotykane i ludzie reagują bardzo różnie. I nie chciałam spotkać się z taką jakąś sytuacją, gdy będę traktowana jeszcze na etapie nauki jazdy jakoś inaczej, tylko dlatego, że jestem kobietą. W Polsce nie miałam takiego doświadczenia w żadnym przypadku i było wszystko w porządku, zawsze była traktowana dobrze, też nie miałam nigdy jakichś problemów z tym, że jestem Ukrainką, albo również z tym, że jestem kobietą.
Jeszcze jedna sprawa, że jakbym postanowiła robić prawo jazdy zawodowe w Ukrainie, to musiałabym oddać prawo jazdy z kategorią B, które było wydane mi w Polsce. A później, jak mówi prawo, jeżeli mieszkam tutaj na stałe, no to muszę wymienić to prawo jazdy, czyli to by było takie, no takie po prostu bezsensowne, tam oddawaj, czekaj, płać pieniędzy, później tutaj znowu z powrotem musisz to oddać i zmienić to prawo jazdy. Kolejną rzeczą na liście przyczyn, dlaczego stwierdziłam robić prawo jazdy w Polsce, a nie w Ukrainie, jest traktowanie kierowców ze wschodu. Nie ukrywajmy, że to traktowanie jest trochę inne i no niestety różne ludzie przyjeżdżają, nieraz przyjeżdżają z bardzo dużym doświadczeniem i naprawdę są fajne pracownicy, ale no nieraz zdarzają się ludzie, które przyjeżdżają i nie mają żadnego pojęcia, co to jest samochód ciężarowy i tak dalej. Nie chciałam być wśród nich, chciałam naprawdę nauczyć się i mieć ten papierek, to udokumentowanie, to, że uczyłam się tak jak inne Polacy, czyli że coś tam umiem. Skąd miałam pewność, że z polskim prawem jazdy będą mnie traktować inaczej? Dlatego, że miałam doświadczenia trochę w innej takiej życiowej sytuacji, czyli pobyt. Bo jestem w Polsce, mam pobyt stały, moja babcia była Polką i dlatego mam ten pobyt po pochodzeniu polskim. I tak naprawdę w życiu miałam kilka sytuacji, kiedy wiedziałam, że ludzie naprawdę inaczej mnie traktują przez to, że mam to korzenie polskie. I dlatego właśnie chciałam też zrobić polskie prawo jazdy. I ostatnia, ale bardzo ważna dla mnie rzecz jest to, że to wyrobienie prawa jazdy w Polsce było dla mnie osobistym wyzwaniem. Dla mnie było bardzo ważnym przejść tą drogę od początku i do końca, chociaż nieraz były takie sytuacje, kiedy nie chciało mi się, kiedy żałowałam, że nie robię tego prawa jazdy w Ukrainie i ze względu na to, ile poszło kasy i ile czasu, no to naprawdę dużo bym zaoszczędziła, jakbym zrobiła to w Ukrainie, ale w żadnym wypadku nie żałuję i cieszę się, że mam to prawo jazdy zrobione w Polsce.